Cześć moi drodzy, tutaj bluejane, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku, a dzisiaj zapraszam was na drugi odcinek z gry The Last Survivors! Tak! Już nie mogę się doczekać, co tym razem na nas czeka! <laughs> No to rozpoczynamy naszą zabawę, sterujemy bohaterami, już dwunasty levelas. O! Winda! Winda, super! Zjeżdża na dół, czy uda mi się tam doskoczyć? Udało się, udało się! <laughs> No i co teraz, co teraz? Do góry? Do góry? Czy dam rady włączyć ten przycisk, jak tam doskoczę? O! Chyba jednak nie, chyba jednak nie. No to zacznę może od tego białego w takim razie. O! I teraz! No właśnie tak, właśnie tak. No chodź tutaj, no chodź tutaj, zombiaku, chodź tutaj. Ua, ua. Jakie nieludzkie dźwięki wydajesz! Już się ciebie obawiam, ojej, już się ciebie boję. O! Czy teraz uda nam się go rozwalić? Jak widzicie, trzeba niestety, ale atakować go od tyłu, bo od przodu to zrobi nam krzywdę. O, no i pozbyliśmy się problemu. Jak miło, jak miło. No to teraz ty, koleżanko. <laughs> Dasz radę tam doskoczyć? Oczywiście, że tak. Jesteś niezmiernie zwinna. No. O, i schodzimy w dół. Do widzenia, do widzenia, wstrętny zombiaku. No. I w dół. No, dwunastka nie była taka trudna. I co dalej? I co dalej? O, tylko dwa trybiczki, no cóż, trudno. Trzynastka. O, tutaj nie ma żadnych zombiaków. Mm, to może zacznę od rozwalenia tej skrzyneczki. Właśnie. Czy ja tam mogę doskoczyć jakoś? Eno, ja nawet tutaj nie mogę skoczyć w żaden sposób. O, rozwalę tą ścianę, bo prawdopodobnie będzie nam jakoś potrzebna do czegoś. <laughs> I co teraz? Ja tutaj przejdę? O, udało się, pewnie, że tak. Niech się zastanowię. Czy mogę tam wskoczyć i rzucić naszą kulką? Mhm. Mogę, tylko że to kompletnie nic niestety nie zmienia. O, tam jest przycisk. Tam jest przycisk pomarańczowy, a nad tym jest jakaś beleczka i zielony przycisk. Więc prawdopodobnie tam Eli będzie musiała wejść. Czemu od tej strony? Czemu od tej strony, koleżanko? No do góry, do góry. Hopa! No, udało nam się tam doskoczyć, co już jest krokiem w dobrym kierunku. O, chyba nie muszę skakać jednak. Wystarczy po prostu walnąć kamieniem w tą malutką baryłeczkę i już mechanizm jakoś tam działa. O! Nie w tą stronę, nie w tą stronę! Eno! O! Właśnie tak.
Muszę ją chyba lepiej popchnąć. Nie wpadnę na kolce, nie wpadłam. Na szczęście nie. No to teraz ty tam wskakuj, kolego, i rozwalaj tą ścianę. Jesteśmy przy drzwiach, jak miło i znowu trzynasty levelas nie okazał się dla nas pechowy. Jak się cieszę. No to dalej. Już mamy czternastkę. <laughs> Dwa zombiaki. O, super. Nie mogę tego popchnąć. Jestem za słaba. O nie, o nie. Chodź tutaj, chodź tutaj. No chodź tutaj, chodź tutaj. Poszedł sobie. Kolego! No popatrz, ja tu jestem, możesz mnie zjeść. Nie dłub w nosie, boś nie prosie. Tylko zombiak. Hehe. No chodź tu, chodź tutaj. No dalej, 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 ale... Eno! No wiesz co? Nie mogę tego popchnąć. Nie mogę tego popchnąć. Chodź tutaj. Hmm, może rzucę w ciebie jakąś kulką. O, to był dobry plan. To był świetny plan. Hehe, mam plan. I teraz ten zombiak na dole jeszcze nie jest do nas przyjaźnie nastawiony. Hopa! O, i do przodu, i do przodu. Świetnie. O! Stoi sobie. Idź sobie w drugą stronę, koleżko, bo muszę ciebie uderzyć w plecy. O! Jest, udało się, nareszcie. Do przodu, do przodu. Rozwalamy ścianę. I to coś. O, hehe. Mogę teraz tam doskoczyć? Świetnie. No i już jesteśmy właściwie przy wyjściu. Ta czternastka też nie była zbyt trudna, na szczęście. Zaraz rozpoczynamy już piętnastkę. No i piętnastka. Ech, to możemy popchnąć. Ale czy nam się to do czegoś to popychanie przyda? A, pewnie, że tak. Otworzymy jej ten podeścik. To przejście potem. No, do góry, do góry, koleżanko. O, właśnie tak. Włączamy biały przycisk. Ale ja tam nie mogę skoczyć. To pewnie muszę rzucić kuleczką. O, kamorem właściwie. Jest! Jaki fajny mechanizm! I co teraz? Aha, już wiem. No, zaraz będziemy skakać Joelowi po głowie. Przesuń się tutaj bardziej, koleżko. E no. Jakoś nie możecie się zgrać za bardzo. O, no nareszcie, no nareszcie. Spadnij w dół, skrzyneczko. Jest! I mamy przycisk pomarańczowy. No i nie zebrałam tego trzeciego trybika znowu. Jak mi przykro, jak mi przykro, ale cóż, trudno, idziemy dalej.
Już szesnastka! No, dość sprawnie to idzie. Muszę powiedzieć. I co teraz? I co teraz? I co teraz, koleżko? <laughs> Zaraz tam jakiś kamor rzucę, żeby odwrócić nieco jego uwagę. O! Kolego, masz katar? Zakatarzony zombiak. Tego jeszcze nie było, hehe. Jest, zamknęliśmy go na szczęście. Teraz skoczymy tam do góry i... Tak, winda dla naszego ukochanego kolegi. A, nie mogę niestety tego rozwalić za pomocą y, tych kamieni. No bo stracisz równowagę. Miej się na baczności. O, właśnie tak. Przechodź. Doskoczę tam do góry, doskoczę, udało się. Zaraz, zaraz po ciebie zjadę. Niczym się nie przejmuj. I do wyjścia. Szesnastka też jakoś poszła, jakoś poszło, jakoś poszło. Juhu! I dalej. No i co tutaj należy zrobić, moi drodzy? Rozpoczynamy sobie już siedemnastkę, niech się chwilę zastanowię. <laughs> O, już chyba wiem. No dalej, wyżej, wyżej, Joel. Zaraz włączymy mu windę. O, tak. I kolejne też porozwalamy. No, super! Teraz możemy wreszcie sobie tam podskoczyć do góry. Jest przycisk zielony. Otworzyło nam się przejście. Tylko co z tego? Tylko co z tego? A, już chyba wiem. Nie ty, nie ty. Kuleczka w ruch. Sprowokowaliśmy zombiaka i baryłka spadła w dół. Super, haha. Pokulała się, pokulała się. No to możesz już zejść, nasza Eli. Powolutku, powolutku. Pośpiech tutaj nie może mieć miejsca, bo możemy zginąć w każdej chwili. Nie ma co się tak śpieszyć. Okej, no powoli, powoli. I do przodu, i do przodu. Super! A, jeszcze musimy rozwalić ścianę, no tak, bo jak ona potem przejdzie? Nie mam pojęcia. Trybiczek, nie zapomnimy o tobie, nie martw się. I do góry w takim razie. Na górze mamy zombiaka, którego musimy rozwalić. Och, no skacz tam, Eli, super. Na razie coś tam rzucimy, żeby go sprowokować. No idź tam, no idź tam. O, właśnie tak, właśnie tak, poszedł sobie. Haha, no, pozbyliśmy się ciebie, koleżko, i do wyjścia. Nie było to takie trudne na szczęście. Zaliczone jest! Idziemy dalej, no co prawda brakuje nam jednego trybika, ale trudno. I tak nie jest łatwo przetrwać w tym świecie. Znowu zombiak, znowu zombiak i już mamy osiemnastkę. Och, co tym razem? Co tym razem? Niech się chwilę znowu zastanowię. A, już chyba wiem. Jak nie wiem co, to należy po prostu rzucić kamorem. Haha! Ojeju, jeju! Nawet sympatyczne te zombiaki! Chociaż one nie są zielone, tylko niebieskie. O!
Przechodź tamtędy, nasz Joelu. I co teraz? Eno! Dalej jest! Włączyliśmy windę, czyli jednak nie jest aż taka strasznie słabiutka, jak mi się to wydawało. Teraz musimy zejść Joelem na dół. Przesuń się nieco, Eli, żebym mogła rozwalić tą ścianę. Chodź tutaj. Chodź tutaj, koleżko. Chodź tutaj. Aha, no, nie masz z nami żadnych szans. Teraz podsadzę cię nieco do góry. O, właśnie tak. Żebyś mogła włączyć nam tą windę. I do przodu! Już jestem prawie przy wyjściu. Na szczęście, na szczęście. Super! I trzy trybiczki. Juhu! No nareszcie, no nareszcie. Idziemy dalej w takim razie. No i moi drodzy, rozpoczynamy sobie już dziewiętnastkę. Zdaje się, że jest to już niestety przedostatni levelas. Och, zastanówmy się, od kogo by tu zacząć. Może od tego zombiaczka po prawej, czyli czerwony przycisk. Raz, dwa, trzy. I teraz to drugie. Las! Jest! Czy nam się uda? Eno! Co jest? Szybko, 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 szybko. O, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie! Nie spadaj tam! Szybko. Jest, jest, jest! No nareszcie, no nareszcie udało się. Nie ma co, nie ma co. O, dwie pieczenie na jednym ogniu, można powiedzieć. No dalej, nasz koleżko. Rozwal to. Nie trać równowagi, nie trać równowagi. O, pięknie. I mamy biały przycisk. Winda! Miejmy nadzieję, że doskoczymy do niej bez problemów. Tak też się stało, na szczęście, na szczęście. No jedziemy, jedziemy. Nie, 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 nie. Uważaj, żebyś nie spadła, koleżanko. Nie popychaj tej baryłki, bo nam się przejście zamyka. I juhu! Jesteśmy przy wyjściu. No i mamy dwudziestkę, zdaje się, że już niestety ostatni poziomasek. Och, i samochód, do którego musimy dotrzeć, o czym dowiedzieliśmy się na początku historii naszych bohaterów. O, super! Teraz muszę dotrzeć do niebieskiego przycisku. Czy nam się uda? <laughs> No i kamienie w ruch, uwaga! O, dalej, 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 skrzyneczko, idź tam dalej. Super! O, już myślałam, że nie przejdę, ale na szczęście ponownie nam się to otworzyło. No, Joel, popchaj ten kontener, bo ja niestety jestem nieco słaba. O, i do przodu, i do przodu. O, tak. Wskakujemy na ten dziwny silnik. I mamy naszą windę. Jedź do góry, super.
Czy nam się uda? Czy nam się uda? Och, muszę rozwalić tego zombijaka teraz. Niech on pójdzie w drugą stronę. Hmm, może zacznę od tego łatwiejszego jednak, mimo wszystko. O, tak. Nasz bohater się nie poddaje tak łatwo. O, goni nas, goni nas! Ratunku, ratunku! Uciekaj, uciekaj od nas, uciekaj, uciekaj, no. Jednego już się pozbyliśmy, teraz drugi. A, on musi być do nas tyłem, niestety odwrócony. No już możesz tutaj zejść, koleżanko. O, to chyba nie był dobry pomysł. Idź sobie tam, idź sobie tam, koleżko. Jest, załatwione. I dotarliśmy do naszego pojazdu. Historyjka, szybciej, szybciej, Eli, musimy zdążyć, musimy zdążyć. Wsiadamy do samochodu i co dalej? Hmm. No, Joel jest na szczęście dobrym mechanikiem i szybko naprawia co i jak. O nie, rozbili nam szybę, jest naprawdę niebezpiecznie. Próbujemy zapalić. Jest! Udało się! Na szczęście, na szczęście! Zombiaki już nie są dla nas straszne. Juhu! I co dalej? Co dalej? Zaliczyliśmy giereczkę! Możemy sobie wrócić do y, naszej mapki z levelaskami. Ho, ho, jest! Niestety nie udało mi się odblokować tego mm, bonusowego levelasa. Jeśli wam się uda, to napiszcie mi, moi drodzy, w komentarzach, co też tam się ciekawego znajduje, bo też nie pozbierałam wszystkich trybików, a ja już bym chciała się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnego materiałku na moim kanałku. Żegna się z wami bluejane. Cześć!